Hej, cześć, witajcie. No, szpital. Znowu od Crux Game Studios, czyli to, co było wcześniej. Znaczy od tego samego twórcy. Boże, dobra. No i jesteśmy w szpitalu. I jesteśmy w szpitalu. Jakiś wirus, jakaś pandemia. No COVID, no. Dobra, nie chce mi się tego czytać. I'm feeling so weak. Dobra, wstawaj, nie marudź, bo marudzisz tylko i wstawaj. <clears throat> No. Okej. Up, tak. Tylko, że byłeś w łóżku, a byłeś tu. Nie wiem, jak ty tego dokonałeś. Medical device. Łóżka tu nawet nie tykam. Dobra, wychodzę stąd, bo tu nie ma co przesiadywać. It's locked. To, no sobie ktoś przeszedł. Nie wiem. Bo to nie wiem, stąd poszedł. No. Nie interesują mnie dialogi, interesuje mnie sama gra. Ja nie gram dla dialogów, tylko dla gry. Dialogi to są nikomu niepotrzebne. Mogę to jakieś gdzieś światło włączyć? To jest już option, brightness. Nic tu nie widać. Nic. Dobra, door. <clears throat> Co to jest? To wygląda jak, nie wiem, jakiś przycisk? Door. Dobra. To wygląda jak jakiś przycisk, ale przyciskiem nie jest. Dobra. Ile. Gdzie ja mam sobie pójść? Tam? Nurse Station. No, pielęgniarki tu są, no. Dobra. Exit. No. Aha. Aha. O! Tam jest jakaś pani. Ta pani może mi pomóc. Niestety tutaj już nie mogę marudzić jako komornik, ale nie wiem. Zostawiła uchylone drzwi.
Dobra. Zamknięte. I tutaj dialogi mi wpierdzielą. Nie? Dobra. Zamknięte. O. Oho. Ale ktoś miał srakę. O! Pani! Pomoże mi pani? Nie? A to niemiła. Ta figura. That song came from out here, dear. Ale no... Jak tak można się zestrać tak w łóżku szpitalnym? Boże! Jak tak można? Dobra. O, znowu tutaj uchylone drzwi. Super, a to zamknięte. O. Okej. <clears throat> Proszę zaczekać. Zamknięte. No kurwa, ona zostawia te drzwi uchylone. No, nienormalna jakaś. Dobra, gdzie ona poszła? Zamknięte. O. No jak to? Co to, fasmofobia? Chcesz wyjść z domu i nagle ci drzwi przed twarzą poległ. Przed twarzą zamyka, bo... O, proszę pani, niech pani poczeka. Przed twarzą zamyka. Na tym chyba skończyłem. Jak się hunt rozpocznie. I tak chucha, tak. Fasmofobia 1 do 1, no. I znowu to się powtarza jak w tamtej grze. To się powtarza znowu. Dobra. Znaczy, no... O. Dzień dobry pani, potrzebuję pomocy. Mogłaby mi pani pomóc? I can't be here. I can't see her face, but I know her anywhere. This is possible.
To on jest w śpiączce i on se tylko śni, bo jest w śpiączce. To by miało sens. O, poszło se. Mogę ruszyć? Tak, zwariowałeś. To jakieś prześcieradło, sofa. No, wow! Jest mebel! O, to coś jest. Oto. Nia. I remember this picture. Nie interesuje mnie, co tu pisze, co ty gadasz. O. Ale to było w tamtej grze też. Takie, znaczy ten. No sufit, no taki ten. Taki ching chong chang. Dobra, what is... No to jest psychiatryk. Witaj w psychiatryku. Miejsce dla trzeźwo chorych. Nie no, ale ten sufit to już nie wiem. I co tam u góry niby jest, co? No to są jakieś ten, nie trzymające się czegokolwiek. Tą grę robił, Boże. To wygląda, jakbym ja to robił. A ja tego nie robiłem. Bo to Crux Studios. No. A. A to ciało. To ciało tu był? Aha. No super. Ja ci zaraz chuchnę, to zobaczysz. Stópki. Która to taka mądra, że się przesuwa? Proszę mnie zostawić. Nie. Nie od tyłu. O, tu też słupki. O, tu jeszcze bardziej się wygięło. Sprinta nie ma, czy? W każdej normalnej grze prawie jest sprint. O. A jak ja ci zaraz chuchnę, to zobaczysz. Będzie mi tu chuchać. To nie fasmofobia. Door. O. O.
Tego się śmiejesz. Podziel się. My też chcemy się pośmiać. No. Ty chcesz ode mnie. I ona pociągnie nas ze sobą, nie? Ona weźmie... Ona weźmie... No. Pojawi się przy nas. A nie, pobiegło do nas. No, na jedno wyszło. To już nie ma żadnych fajnych gier. Kiedyś to te gry były takie, nie wiem, Outlast, Outlast 2, cokolwiek. On musi tyle gadać? On gada, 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 gada. O, koniec. No, to by było na tyle. Dziękuję wam, że obejrzeliście do końca, chyba. Na razie trzymajcie się. Miłego.